Dzień dobry, witam serdecznie. Dzisiaj będzie odcinek między innymi o kablach rozruchowych. Tutaj mam karton z nowym zakupem. Nówka Finkiel, nieśmigane. Dlaczego wybrałem akurat te kable? Jakie powinny mieć parametry, abyście nie wtopili pieniędzy? Ile trzeba dać za dobre kable? O tym będzie w dzisiejszym odcinku. Ale żeby nie było zbyt sucho, wybierzemy się do mojego innego auta, do Renault Clio, które właśnie nie ma prądu i te kabelki mogą mu pomóc. Jeżeli zastanawialiście się, czy nadal jestem w posiadaniu tego samochodu, to oczywiście odpowiedź brzmi tak. To nie było pożyczone auto, ja faktycznie ten samochód kupiłem. Nagrałem kilka odcinków, no mam dużą kolekcję samochodów, tak więc tym za bardzo nie jeździłem. No i po jakimś miesiącu postoju pomyślałem, a wsiądę, odpalę, przejadę się. Ale niestety wkładam kluczyk, przekręcam i nic się nie dzieje. No w tym przypadku już absolutnie nic. Wcześniej, gdy miał jeszcze troszeczkę siły, no to tutaj działy się różnego rodzaju cuda. Jakie? Przekręcam kluczyk i włącza się lewy kierunkowskaz, pomimo tego, że badyl jest w pozycji neutralnej. Te materiały, które zobaczyliście przed chwilą, to były relacje, które opublikowałem kilka tygodni temu. Miałem na celu znalezienie odpowiedzi. Wiele osób podzieliło się swoim doświadczeniem. Napisaliście albo akumulator już za słaby, albo masa źle podłączona, albo coś tam z jakimiś przekaźnikami. Tak więc po kolei, co tu może być nie tak? Masę już odłączałem, podłączałem ponownie w tym miejscu, tutaj przy silniku. Jeśli chodzi o przekaźniki, patrzcie, jak to jest sprytnie zamontowane. Tutaj ktoś na chama jakąś śrubeczką to próbował usprawnić, że tak powiem. Tak to wygląda. Być może trzeba powypinać niektóre z tych kostek, ale najczęściej problem z brakiem prądu rozwiązywany jest przez starter, czyli takie magiczne urządzenie o w miarę dużej pojemności. No kilkukrotnie używałem już tego na przykładzie innych samochodów, wszystko działało. Tutaj mam do tego kabelki, ale jeśli chodzi o tą akurat Cliówkę, no to to rozwiązanie nie pomogło. A wygląda to w sposób następujący. Najpierw podłączamy kable do kostki, podpinamy przewód czerwony, czyli plus, a następnie minus. I co? Bierzemy kluczyki i kręcimy. Nic. Tak więc jak widać, to rozwiązanie nie działa. Próbowałem podłączać klemę w tym miejscu, tutaj, tutaj i nic nie wychodzi. Ostatnio już stwierdziłem, a dobra, nic nie robię, ale dzisiaj mam już kable. Samochód dawca jest już na miejscu. Tak więc najpierw podłączamy plus, następnie plus w samochodzie biorcy. Ok, trzyma się. Następnie minus do minusa w samochodzie Dawcy i minus, nie do minusa w samochodzie biorcy, tylko do masy najlepiej na silniku. O, idą iskry. Dobra. Siedzi? Siedzi. Podłączone, odpalamy. Ale nie kręci, patrzcie. Co jest grane? Teraz jest otwarty. Super! No i teraz sobie pochodzi chwileczkę. Wezmę sobie rezerwowe kluczyki, żeby nie było tak, że za chwilę ten samochód się zatrzaśnie. Dobra, odpinamy wszystko w odwrotnej kolejności, czyli najpierw masa u biorcy, potem minus u dawcy, plus u biorcy, uh, ale szczela, i plus u dawcy. Wsio haraszo, oba samochody chodzą, nic się nie popsuło, ale lipa, chciałem wziąć auto na przejażdżkę, a okazuje się, że ręczny tak trzyma, że nie chce puścić. Przód, tył, przód, tył, operacja powtórzona kilkukrotnie, aż do zaduszenia silnika. Samochód odpalony po raz drugi. Spuszczamy ręczny, wrzucamy wsteczny i niestety. Próba siłowa niestety zakończyła się niepowodzeniem. Po przejechaniu jakichś dwustu do trzystu metrów opona strzeliła. No ale co najważniejsze, kable pomogły i to dwukrotnie. Przejdźmy teraz do innego samochodu i do konkretów. Na co trzeba zwrócić uwagę? Które parametry techniczne są najważniejsze? A więc pierwsza rzecz to długość. Im krótszy kabel, tym lepszy. Moje kable są bardzo krótkie, mają dwa metry długości, a więc w tym momencie, gdyby Golf potrzebował prądu, ktoś, kto mnie poratuje, nie mógłby stać tak daleko. Ale dzięki temu opór i tym samym straty prądu są naprawdę niewielkie. Druga ważna rzecz to grubość. Im kabel grubszy, tym lepszy. Ale uwaga, chodzi tylko i wyłącznie o grubość żyły miedzianej, która jest w środku. Wiele firm wprowadza klientów w błąd, podając przekrój w milimetrach kwadratowych, wliczając w to izolację, co jest zupełnie chore. W tym przypadku na przykład średnica żyły miedzianej to sześć i pół milimetra, łącznie z izolacją czternaście milimetrów. Jeśli chodzi o przekrój, jest tutaj trzydzieści trzy przecinek sześć milimetra kwadratowego. Gdyby podawać z izolacją, byłoby to sto pięćdziesiąt trzy milimetry kwadratowe. I jak to odnieść do rzeczywistości? Czytając poradniki w internecie możemy się dowiedzieć, że wystarczy nam dziesięć milimetrów kwadratowych, aby odpalić jakiś mniejszy samochód z mniejszym silnikiem. Średnie samochody już wymagają grubszych kabli dziesięć do dwudziestu milimetrów kwadratowych przekroju żyły miedzianej lub większe silniki benzynowe lub silniki diesla to już dwadzieścia jeden do trzydziestu pięciu milimetrów kwadratowych. Tutaj przypominam trzydzieści trzy przecinek sześć, tak więc wystarczą teoretycznie, aby odpalić wszystko, co jeździ po drogach.
I wchodzimy sobie na jakiś portal z ogłoszeniami, sklep internetowy, patrzymy, szukamy i znajdujemy czterometrowe kable za trzydzieści złotych, przekrój dwadzieścia osiem milimetrów kwadratowych. Myślicie sobie, super, biorę. Jednak gdy spojrzycie w opis, okazuje się, że faktyczny przekrój to zaledwie pięć milimetrów kwadratowych. Tak więc to nawet nie wystarczy, aby odpalić mały samochód z małym silnikiem. Przypominam, poradniki polecają minimum dziesięć milimetrów kwadratowych. Tak więc kupują ludzie, tracą trzydzieści czterdzieści złotych, kupują badziewie. Ja kupiłem kable za sto dwadzieścia złotych, ale przynajmniej wiem, że mnie nie zawiodą, będę mógł odpalić to, co będę chciał odpalić, kable się nie stopią. Przy okazji to jest w ogóle dwa w jednym, to jest dodatkowo taki przyrząd do ćwiczeń. Ua, tu trzeba mieć naprawdę dużo pary, aby otworzyć te krokodylki. Pamiętajcie, chytry dwa razy traci, warto zainwestować w coś porządnego na lata. Jeżeli odcinek był wartościowy w kontekście wyboru kabli, dajcie łapeczkę w górę. Jeżeli straciłem wasz czas, napiszcie mi o tym komentarz. Dziękuję bardzo, do zobaczenia.